Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, jak co tydzień wybrałem dla Was 10 spotkań na weekend, meczy, gdzie uważam, że te moje typy mają ogromne szanse na to, żeby zostały trafione. Jak będzie, ocencie sami, dajcie znać w komentarzu po meczach. Strasznie jestem ciekaw, jak to wyjdzie i czy komuś te prognozy pomogą wygrać kasę u bukmachera. Słuchajcie, lecimy szybciutko. Osasuna Celta Vigo, stawiam, że w tym meczu będzie poniżej 3,5 gola. Kolejne spotkanie, jakie wybrałem, to Real Madryt-Barcelona. Oczywiście tutaj absolutnie nie pokuszę się o to, kto wygra mecz, ale myślę, że będzie dużo goli, więc stawiam, że będzie powyżej 3,5 gola w meczu. Kolejny mój typ, Wolverhampton gra z Burnley. Stawiam, że Burnley tego meczu nie przegra. Parma Como, zdecydowanie uważam, że Como, które jest w gazie, ten mecz również powinno wygrać. Kolejnym moim typem jest Athletic Bilbao podejmuje u siebie Getafe. Stawiam, że Athletic u siebie jest bardzo mocne i Getafe powinno ograć. Manchester United Brighton. W tym meczu Was zaskoczę. Wiem, że faworytem jest Manchester United według wielu fachowców, ale ja stawiam, że Brighton tego meczu nie przegra. Chelsea Sunderland. Stawiam absolutnie zdecydowaną wygraną Chelsea. Są po prostu lepsi. Newcastle United kontra Fulham. Stawiam, że Newcastle United ten mecz wygra. Sassuolo Roma. Zdecydowanie według mnie Roma ten mecz wygra. I na koniec zaskoczę Was totalnie. Koszykówka Finlandia. Mecz Karhu Basket kontra Lahti Basketball. Stawiam, że Karhu Basket ten mecz wygra. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, wysokich wygranych, strzałeczka, cześć.